W tym odcinku zobaczysz, jak przygotować w Wordzie prosty formularz. Formularz to taki dokument, w którym przygotowane są do wypełnienia odpowiednie pola i najczęściej tylko te pola są dostępne dla osoby, która ten dokument wypełnia. Spójrz, mam przygotowany taki dokument, w którym nie mogę sobie kliknąć gdziekolwiek, na przykład próbuję kliknąć w tytule tego dokumentu, okazuje się, że nie mogę tam ustawić kursora. Mogę jedynie klikać w tych miejscach, które są oznaczone czerwoną czcionką. Zwróć uwagę, że po kliknięciu w takim miejscu zaznaczany jest ten tekst, który tam jest wpisany i jeżeli teraz rozpocznę wpisywanie tekstu, to tamten poprzedni tekst zniknął, a pojawia się ten tekst, który ja wprowadzam. Tak właśnie działają formularze i pokażę Ci w tym odcinku, jak zrobić taki prosty formularz. Więc zaczynamy od pustego dokumentu. W tym dokumencie musisz wiedzieć, które miejsca chciałbyś, aby użytkownik wypełniał. Załóżmy, że chciałbym tu w tym miejscu, aby użytkownik wprowadził swoje imię i nazwisko. Więc usuwam ten tekst, kursor tam cały czas stoi i powinienem skorzystać z karty Developer. Jeżeli tej karty Developer nie widzisz na wstążce, to należy kliknąć prawym przyciskiem myszki na którejkolwiek z kart, wybrać polecenie Dostosuj wstążkę i w okienku, które się pojawi, zaznaczyć, że chciałbyś wyświetlać również kartę Developer. I w karcie Developer, w środkowej jej części, znajduje się taka grupa przycisków, grupa opcji o nazwie formanty. I w tej grupie przycisków pierwszy przycisk w lewym górnym rogu to tekst sformatowany, czyli takie pole, które pozwala wprowadzać tekst i można ten tekst formatować. Ja kliknę w ten przycisk i to pole zostanie wstawione w tym miejscu, w którym stał kursor. To samo zrobię w tym miejscu. Tutaj również jest do wpisania jakieś imię i nazwisko i również tam wstawię taki formant, tekst sformatowany. W tych miejscach, w których są do wprowadzenia daty, użyję innego pola formularza. Usunę te daty, te daty, które są wpisane ręcznie i do wprowadzenia dat skorzystam z kolei z tego przycisku. On nazywa się selektor dat. Po kliknięciu w ten przycisk pojawia się od razu odpowiednie pole formula-, pole formularza. Nie przejmuj się na razie podpowiedziami w tych polach, zaraz się nimi zajmę. Więc to samo robię dla tego kolejnego fragmentu, w którym jest do wpisania data. Jeżeli teraz chciałbym te podpowiedzi, które są wyświetlane w tych polach, zedytować i sprawić, aby one były pisane odpowiednią czcionką, to należy przejść w karcie Developer do trybu projektowania. Mogę być kursorem gdziekolwiek w tym dokumencie, wchodzę w tryb projektowania. Wówczas te pola formularza oznaczane są takimi symbolami, takich kształtów trochę zaokrąglonych.
Jeżeli jesteś w tym trybie projektowania, to możesz zmienić te tytuły, które pojawiają się w tych polach formularza, zanim użytkownik wprowadzi do tych pól jakieś wartości. I ja ten tekst, który jest w tym pierwszym polu, skasuję i wpiszę tam podaj imię i nazwisko. To samo zrobię w tych kolejnych fragmentach. W tym ostatnim również będzie tekst podaj imię i nazwisko. A w tych polach, w których są do wprowadzenia daty, wprowadzę tekst pomocniczy podaj datę od i podaj datę do. To jest jakiś prosty wniosek urlopowy, więc w takim wniosku pracownik musi określić, od kiedy do kiedy chciałby mieć urlop. Jeżeli chciałbym teraz przetestować, jak to działa, to wychodzę z trybu projektowania, czyli w karcie Developer klikam przycisk tryb projektowania i teraz po kliknięciu w takie miejsce, które jest polem formularza, ten tekst, który się w tym polu znajduje, jest podświetlany. Zwróć uwagę, że w tych polach, w których używałem selektora dat, mam rozwijaną listę i pojawia się mini kalendarz, z którego mogę wybrać jakąś datę. Na razie tego nie będę robił. Jeszcze zmienię wygląd tych pól. Zwróć uwagę, że one są pisane trochę mniejszą czcionką niż pozostałe fragmenty. Więc zaznaczam taki fragment i ustawiam odpowiednią czcionkę. I również dla tych fragmentów zrobię to samo. Ma tu być czcionka czternastka. Mogę również ustawić inny kolor dla tych fragmentów i na przykład w tytule tego dokumentu zaznaczyć, aby osoba, która wypełnia taki dokument, wypełniła tylko czerwone pola. Ostatni krok to zabezpieczenie tego dokumentu, aby użytkownik mógł edytować tylko te fragmenty oznaczone czerwonym kolorem. A w jaki sposób to zrobić? Wystarczy przejść do karty recenzja i w karcie recenzja ostatni przycisk po prawej stronie nazywa się ogranicz edytowanie. Klikam w ten przycisk. Pojawi się okienko, w którym w grupie ograniczenia edycji zaznaczam opcję zezwalaj tylko na tego typu edycję dokumentu i z rozwijanej listy, która jest w tej grupie, wybieram opcję wypełnianie formularzy. Następnie należy kliknąć w przycisk Tak, zacznij wymuszanie ochrony. Pojawi się monit o hasło. Oczywiście powinieneś wprowadzić jakieś hasło, jeżeli chcesz, aby ktokolwiek nie mógł tak po prostu zdjąć tej ochrony. Po kliknięciu przycisku OK nie możesz już klikać w innych miejscach dokumentu z wyjątkiem pól formularza. Formularz jest gotowy, może zostać teraz zapisany i przekazany osobom, które mają go wypełniać.